Czary z gitary. Bardzo serdecznie Was witam, moi drodzy uczniowie, moi drodzy słuchacze, w kolejnej odsłonie Czarów z gitary. Dzisiaj rozpoczynamy cykl zatytułowany Czary na opadnięcie kopary. Wiecie dlaczego? Dlatego, że w tym cyklu będę prezentował przepiękne utwory znane, opracowania znanych utworów, piosenek, które to, no przynajmniej u niektórych, jeśli zagracie dobrze, czyli zagracie dokładnie tak jak ja, nauczycie się dobrej wersji, to spowodują z pewnością opadnięcie kopary. Tylko uwaga, nie jest to audycja czy lekcja dla osób, które dopiero zaczynają grać na gitarę. Jest to audycja dla zaawansowanych gitarzystów, którzy wiedzą, o co chodzi. Jeśli ja powiem e-moll albo e-moll septymowy, którzy potrafią dobrze już władać palcami prawej ręki, którzy potrafią również i mają pełną kontrolę nad lewą ręką. Ponieważ będą tutaj fragmenty, które będzie trzeba po prostu zwyczajnie poćwiczyć. Tak jak ja musiałem je ćwiczyć. Nie myślcie sobie, że ja sobie usiadłem, zagrałem to i wszystko było ok. Ja również musiałem to ćwiczyć, ale uważam, że ta wersja jest całkiem fajna. Zaczynamy od piosenki, która jest według mnie sztosem po prostu. Uwielbiana przez wielu. Ballada, która na YouTube ma prawie 900 milionów odsłon. Shallow, Bradley Cooper i Lady Gaga nagrali przecudowną piosenkę, która idealnie nadaje się, żeby ją zagrać na gitarze. Posłuchajcie, jak w mojej wersji to będzie brzmiało. I tak dalej, i tak dalej. Nie będę grał przecież całej. Mamy się dzisiaj nauczyć początku tej melodii. Mam nadzieję, że Wam się spodobało i popatrzcie, jak to zagrać. A więc jedziemy. E i D. Kciuk pierwszy, dwudźwięk pierwszy. Uwaga, jesteśmy na strunie D, G i H. Tak, nie uderzamy w ogóle struny E tutaj.
Teraz kładziemy fis, drugi przestawiamy na E, czwarty zostaje. I tu gramy bas, trójdźwięk i czaknięcie. Przypominam, że to czaknięcie to jest nic innego jak uderzenie kciukiem w struny basowe obrotem dłoni, tak? Czyli nie nawalamy tu w gitarę, tak? Jest to obrót dłoni i uderzenie kciukiem. Jeszcze raz. Tak wygląda zupełny początek. To, co teraz zagrałem, czyli jedno cichutkie czaknięcie i cichutkie uderzenie basu, to jest wypełnienie tego taktu, bo tak naprawdę w teledysku czy w tym nagraniu jest tak, że tam jest cisza. My tutaj tylko sobie wypełniamy takt, czyli razem to brzmi w ten sposób. I teraz dopiero kiedy wyćwiczyłeś ten cały pierwszy fragment, zabierasz się za następny, łapiemy CC, czyli kawałek C-dura. Gramy C, G, C, uderzamy czwartym palcem legato na dźwięk D, znowu C, G i gramy E, D. Uwaga, całość. Jeszcze raz, to jest kawałek C-dura. Oczywiście akcentujemy dźwięki, które są melodią, czyli które są grane tutaj, ten, T2 i T2, tak, czyli. I teraz uwaga, trzeci palec przekładamy, tylko tyle robimy, trzeci przekładamy na G, czwarty został na miejscu. Gramy bas, trójdźwięk D, G, D, dlatego że to jest G-dur. Czaknięcie. Gramy zwyczajnie tak jak pokazuję bas, trójdźwięk, czaknięcie. I szybko przechodzimy na zwykły D-dur, ale w nim gramy te trzy struny D, A, D to są dźwięki, tak? Czyli i teraz ozdobniczek. To jest ozdobnik, który wykonuję w ten sposób. Gram fis, szybkie legato wstępujące i legato zstępujące, czyli w ten sposób. I schodzę potem po strunach ozdobnik i po tych dwóch strunach H i G. Tak? Czyli jeszcze raz ta całość tej części. Jeszcze raz, wolniej.
I teraz ćwiczysz tą drugą część. W całości powinno to wyjść w ten sposób. Jeszcze raz. Dalej. I jedyne, co musisz zrobić, to powtórzyć początek, pierwsze trzy akordy, czyli to. Dlatego, że to jest cały wstęp. On w tym miejscu kończy wstęp, robi przerwę i wchodzi z wokalem. Tell me something girl. Tak, zaczyna się śpiew, zaczyna się piosenka. A więc jeszcze raz gram cały wstęp. I w tym miejscu zaczyna się wokal. Popatrz więc, jak zaczyna się teraz wokal. Trzymasz tylko D, prawa ręka uderza kciuk, pierwszy na stronie G, dwudźwięk, a potem samo E. Tell me. Teraz dokładasz, tak jak było we wstępie, fis i A. Grasz dwudźwięk, dwudźwięk na tych wiolinowych, ten dwudźwięk jest z basem na skrajnych strunach. Girl, czyli G, D, G i H. Tu łapiesz zwykły trójdźwięk, zobacz, samo G jest w basie. To naprawdę nie jest trudne. Czterodźwięk. I jeszcze raz. I znowu wypełniacz. Tak? Uderzenie, czaknięcie. Ja na to mówię czaknięcie i bas. Jeszcze raz. Tell me something, girl. Posłuchaj. To jest następny fragment do ćwiczenia. Nie idź dalej, dopóki ci nie wyjdzie to porządnie. Nie oszukuj siebie, bo potem nie będziesz mógł oszukać innych. Będziesz musiał im to zagrać. Jeszcze raz.
I uwaga, lecimy dalej. Łapiemy C-dur, C, E, C. Bas pierwszy i dwudźwięk. Tu musimy uderzyć dwudźwięk, a potem już gramy te kolejne dwudźwięki, gramy tymi dwoma palcami na strunie G i H. Jeszcze raz. Znowu trójdźwięk, dwudźwięk, czaknięcie i dwudźwięk. Nic nie zmienia się w lewej ręce, nic. Trzymasz te trzy palce, tylko trafiaj odpowiednie struny. I teraz przekładasz na G, zostawiasz C, grasz trójdźwięk, puszczasz C, żeby zagrać dwie puste struny G i H. Robisz czaknięcie i szybko przekładasz na D-dur, ale uwaga, z D-dura łapiesz tylko D i A, złapiesz cały, dlatego że za chwilę trzeba zagrać ten sam ozdobnik, który był. Czyli teraz czaknięcie i dwudźwięk. I dokończasz ozdobnikiem. Struna H i struna G. Jeszcze raz. Nie, nie tutaj. Przekładam. C zostaje. Czaknięcie, dwudźwięk. Tylko A tu trzymam i za chwilę dostałem D-dur. Tak? Ozdobnik jest tylko uderzam tą strunę i schodzę po D-durze, nie? Jeszcze raz się przyjrzyj. To jest kolejna rzecz do ćwiczenia i w zasadzie to jest cała zwrotka, tak? Posłuchaj całości.
Trzeba trafić, tak? Jeżeli dotąd dojechałeś w swoich ćwiczeniach, to super! Za tydzień pokażę Ci, jak zagrać dalej. Masz do roboty wstęp, który jest w trzech kawałkach, jeśli dobrze pamiętam, i zwrotkę, czyli to, co on śpiewa. Dlatego, że ja uważam, że na gitarze prawdziwe czary są wtedy, kiedy potrafisz w bardzo ciekawy sposób zagrać zarówno melodię, czyli słychać tam tą melodię wokalu, słychać również bas, słychać więc akompaniament i jeszcze od czasu do czasu jest tak zwane czaknięcie, czyli jest efekt perkusyjny. Powinno się to udać i wyglądać od początku do końca. Tak, posłuchaj. 2, 3, 4. Jeżeli osiągniesz taki efekt po tygodniu ćwiczenia, będzie super. Jeśli wcześniej, jeszcze lepiej. Zapraszam Cię, abyś wpadał tu systematycznie, ponieważ nie tylko będzie ciąg dalszy Shallow, ale następne ciekawe przeboje. Jeżeli masz jakieś propozycje, piosenki, które chciałbyś zagrać, bo ja mam wiele pomysłów, napisz w komentarzach. Jeżeli mogę coś poprawić, też napisz w komentarzach. A teraz włączaj uszy, bierz gitarę do łapy i jedziesz! To był odcinek zatytułowany Czary na opadnięcie kopary. Pozdrawiam serdecznie.